Święto świętej Teresy Benedykty od Krzyża. W pierwszym czytaniu z księgi Ozeasza słyszymy niesamowity głos Pana Boga do swojego narodu, który traktuje go jako swoją oblubienicę. Wyprowadzę oblubienicę na pustynię i przemówię do jej serca. Zaskakujące w tym opisie jest to, że Ozeasz przedstawia pobyt Izraela na pustyni jako czas narzeczeństwa, jako czas miłości, jako czas piękny bliskości z Bogiem, a wiemy z Pięcioksięgu, że to był czas trudny, to był czas próby, to był czas czasem niewierności, to był czas walki, można powiedzieć, zaraz po wyjściu z Egiptu, walki o to, czy być wiernym Panu Bogu, czy nie być. A więc mamy z jednej strony taką sprzeczność, można powiedzieć, którą pewno młode, czy w ogóle małżeństwo mogą powiedzieć, że to nie jest sprzeczność, że to jest normalność, że to jest normalne, że trzeba się dotrzeć, że na początku małżeństwa nieraz bywa trudno, że te początki mogą być bardzo jakieś takie z jednej strony piękne, a z drugiej strony jakieś takie zaskakująco nie, niestabilne. I może tak jest właśnie, że kiedy człowiek wchodzi w prawdziwą relację z Panem Bogiem, to z jednej strony ma doświadczenie takiej bliskości Boga i, i niesamowitej miłości, a z drugiej strony też ma niesamowite doświadczenie swojej niewierności, swojej niestabilności. Natomiast ważne może jest w tym fragmencie to, co, to, co mówi wyrażenie wyprowadzę oblubienicę na pustynię i przemówię do jej serca. Może tu jest klucz, czemu my czasami nie czujemy się oblubienicą, czemu my jesteśmy za bardzo daleko od Pana Boga. Może nam brakuje tej pustyni, może brakuje tego odseparowania się od ludzi, od rzeczy, od spraw, od trosk, że jednak cisza, że jednak przestrzeń, w której będę tylko ja i Pan Bóg, no jest miejscem, kiedy naprawdę mogą dziać się wielkie rzeczy. I jesteśmy naprawdę zniewalani różnymi rzeczami, jesteśmy otoczeni różnymi ludźmi i tak naprawdę każdy z nas jest w jakimś wielkim wirze i, i niby uciekamy w ten sposób od samotności, czy mówimy, że to jest nasze powołanie czy zadanie. Natomiast warto postawić na to sam na sam z Bogiem. Warto postawić na tą pustynię, warto postawić na to, żebyśmy w życiu tworzyli sobie takie miejsca i przestrzenie, gdzie będziemy naprawdę tylko sami z Panem Bogiem. Psalm czterdziesty piąty jest przepięknym hymnem na cześć królowej, którą kocha król, którą po prostu chce poślubić i o której mówi tak piękne, tak piękne słowa. I ten psalm warto sobie poczytać na takiej zasadzie, jakby to myśmy byli tą królową, jakbyśmy byli my tą oblubienicą. Król pragnie Twego piękna.
Córa królewska wchodzi pełna chwały, jest przepięknie odziana, żebyśmy też mieli świadomość, że jesteśmy piękni, że dla Pana Boga jesteśmy naprawdę kimś niesamowicie wartościowym. I ten obraz, który z Nowego Testamentu mówi o tym, że Kościół jest oblubienicą Chrystusa, a On jest oblubieńcem, to zawsze kojarzę właśnie mi się z tym, że nikogo Chrystus tak nie kocha na świecie jak Kościół, no bo On jest oblubieńcem, a my jesteśmy oblubienicą, że nikogo tak Bóg nie kocha na świecie jak, jak ludzi, którzy, których stworzył, którzy są Jego dziećmi, żebyśmy jednak przypominali sobie, powtarzali sobie, czytali o tym i mówili: jesteś kochany, jesteś kochana. Jeżeli jesteś na tym świecie, jeżeli pojawiłeś się na tym świecie, jeśli Pan Bóg pozwolił, żebyś żył, to jesteś kochany, jesteś naprawdę kochana. I ewangelista opowiada o, o, o dziesięciu pannach, które przychodzą na, na wesele i tak naprawdę pięć jest nierozsądnych, pięć jest rozsądnych. I widać, że my mamy możliwość spotkania z oblubieńcem, my mamy możliwość wejścia na ucztę, natomiast od nas zależy, czy wejdziemy, czy nie wejdziemy. Tak po ludzku wydaje się, że a, mogły pożyczyć te oliwy panny mądre, przecież mogłyby i troszkę nam wystarczyć, troszkę nam, ale tak naprawdę nie da się, nie da się. Są pewne rzeczy, których nie da się pożyczyć. Nie da się pożyczyć wiary, nie da się pożyczyć wytrwałości, nie da się pożyczyć miłości, że my możemy być z ludźmi, możemy być dla nich, ale ostatecznie to, co jest między nami a Panem Bogiem, to jest absolutnie niepożyczalne, to jest absolutnie nasze. Żebyśmy, żyjąc w świecie, w społeczeństwie, w Kościele, gdzie wieloma rzeczami się dzielimy, pomagamy sobie, żebyśmy czasem nie zgubili się przez takie myślenie, że wszyscy wszystkim mogą w jakiś sposób pomóc. Nie, przyjdzie taki moment, przyjdzie taki moment, że nikt ci nie pomoże, bo nie da ci pokoju z siebie, nie da ci z siebie wiary, nie da ci z siebie miłości, jeśli to nie będzie twoje. Sprawa życia wiecznego to jest naprawdę nasza zawsze osobista sprawa naszej relacji z samym Panem Bogiem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.